Kurna, coś mi się drugi film nie nagrał, bo tamten to mi koleżanka zastopowała, dzwoniła i no i tak to bywa, że przerywa, mogę wrzucić jakiś tryb. Tutaj też następnego filmu nie nagrało, ale wykonam tą czynność ponownie. A bardziej opowiem ponownie, bo już tego ściągać nie będę. Założyłem mu o-ringi Morpaka. One nie wyglądają jakoś za cudownie. Nie jest to, przynajmniej na w mojej ocenie, to to jest tragedia. Kurwa z tymi rękawiczkami. No kurwa, no te szmaty spierdalać mi stąd. Jak dla mnie, no o-ringi wizualnie to chociaż kurwa od tego oleju jakby nabrały polików. Chociaż nie, no one są takie chropowate. I o, co ja chcę pokazać? Yy, o, to są o-ringi właśnie takie o. Nie są to jakieś kurwa demony piękności technicznej, no ale no co? Hmm. No, no, dawaj optyka, Koreanie. O, kurwy syny.